Siema, co tam? Słychać? Dawno mnie nie było, wiecie? Dzisiaj no, znów zaczynam swój yy, kanałowy filmik, wiecie? Zapraszam serdecznie do oglądania mojego powrotu z kanału Misia. Zapraszam serdecznie. Dzisiaj będzie, jutro lub dzisiaj. Nie wiem. A, a, Dawno nie wiem kiedy nagrywam. Czy nie wiecie? Do, coś przygotuję we mm, może na piątek lub na sobotę. Wymyślimy z moim panem. Pa! Pa, pa! Idę spać, pa!